Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj skomentuję wydarzenia, jakie miały miejsce na wczorajszej sesji. Otóż, jak już komentatorzy na blogu zauważyli, wstyd jest, że sesja trwała pięćdziesiąt pięć minut, radni nic nie mieli do powiedzenia, przytulili po trzysta złotych tytułem diety, co razem daje cztery i pół tysiąca złotych, nie licząc urzędników, radcy prawnej, ale o tym później. E, oczywiście, że tematów jest mnóstwo. Sprawa nieuregulowanych, e, e, sprawa nieuregulowanego tematu związanego z handlem, sprawa nieuregulowanych e, czynszów za korzystanie z mienia gminnego. Mówiłem wielokrotnie, umowy na najem, które były podpisywane dziesięć lat temu i więcej, nawet nie są waloryzowane. Tak się składa, że to jest zaplecze pana burmistrza Artura Pomianowskiego. Przy czym Artur Pomianowski to jest taki yy, pewien, znaczy umowna, e, umowna osoba. Proszę nie, nie mylić to z osobą, która jest tu trybunem ludu. Nie, nie, nic z tych rzeczy. To jest nominat, który został wybrany przez wąską grupę interesu, która zdominowała rynek pracy w Kazimierzu. W rękach tej grupy jest, są kluczowe e, przedsiębiorstwa czy firmy małe, większe. I oni wybierają burmistrza po to, żeby reprezentował ich interes, a nie interes ogółu. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby burmistrz nie wywiązywał się ze swoich obietnic potajemnych, wyborczych, bo jedną z takich tajemnic jest to, że czynsz, który nie jest waloryzowany od dziesięciu lat i nic z tym nie robi, to nikt mi nie powie, że burmistrz jest na tyle ułomny, że on tego nie widzi, mimo że wielokrotnie o tym mówiono. Mówiłem ja. Do pewnego czasu mówił to Nieradka.
Ale o tych, o radnych to nie dzisiaj, to będzie na następnym, w następnym komentarzu. I oczywiście ten e, słuchacz, komentator ma rację, że po prostu było, jest dużo tematów, sprawa meleksów, zagrożenia bezpieczeństwa i życia i zdrowia ludzi. E, meleksy stoją na zakazach, łamią prawo. Oczywiście burmistrz im e, wydając łamie prawo. No można tutaj dziesiątki rzeczy powtarzać, ale nie w tym rzecz. Co takiego się wydarzyło i co było takiego kluczowego czy, czy istotne? Otóż, proszę Państwa, wczoraj były głosowane dwa, dwie uchwały związane z planem zagospodarowania przestrzennego. I o tym będzie najwięcej, ale na początek odniosę się do z przekazania przez przewodniczącego Mirosława Opokę informacji dotyczącej korespondencji. Otóż, jak Państwo wiecie, pan przewodniczący w tak ordynarny sposób, cyniczny, manipuluje i przedstawia w takiej narracji mnie, Rybczyńskiego czy Leszka Dołęgę, żeby cały czas eksponować, że my to jesteśmy nic. Wczoraj e, wydarzyła się taka rzecz, że <clears throat> po tym, jak ktoś podrobił mój podpis, czy podszył się, jeszcze tego nie wiadomo, bo ja natychmiast, kiedy u mnie ukazała się informacja na skrzynce pocztowej, że rzekomo złożyłem jakiś donos, tu mówię językiem pana burmistrza Godlewskiego, językiem, na mieszkańca czy mieszkańców na ulicy Słonecznej, że wylewane są jakieś ścieki czy coś do ścieków, nie wiem. Taką informację dostałem z G I O S. Natychmiast tego samego dnia, tej, w tej samej chyba pięciu minutach napisałem błyskawicznie zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. To jest na stronie w w w kropka janusz kowalski kazimierz kropka p l na, na blogu. Jest cała dostępna. Potem dostałem jeszcze jakąś informację, ale jak już dostałem informację z W I O S u z Lublina, że materiały, moją skargę w cudzysłowie przekazali do Kazimierza do realizacji, to natychmiast powiadomiłem o tym burmistrza. Dlaczego? Dlatego, że o tym kiedyś powiem, dlaczego podejrzewam pewne osoby, I dlaczego zrobiłem to natychmiast, informując e, pana burmistrza i Radę Miejską? Głównie dlatego, żeby pan burmistrz nie przedstawiał narracji, z którą się już spotkałem, że w Kazimierzu byłoby cudnie, gdyby nie jeden typ o nazwisku Kowalski i o, i o imieniu Janusz. Wszystko by było pięknie, no, miasto by opływało polichromie złote, wszystko, ale przeze mnie, że wszędzie patrzę na ręce, że oni już nie mają zdrowia i et cetera, i et cetera, i et cetera. Dobra, co robi Opoka? Opoka czyta pismo. O, czyta pismo, zawiadomienie Janusza do Kowalskiego do prokuratury. Jak był taki temat, gdzie moja córka, tak, moja córka, o tym będzie nie teraz, bo sprawy nabierają dopiero jakiegoś tam tempa, napisała list pochwalny do burmistrza. Tam nie było słowa, że ona pisze na mnie skargę na moje zachowanie. Pan Opoka skomentował, że skarga Emilii Bidzińskiej na zachowanie radnego Janusza Kowalskiego. Zwróciłem mu uwagę, możecie Państwo to odsłuchać. Do tego wrócę i będzie to mocno eksponowane. Chcę tylko Państwu powiedzieć, że nawet mafia nie uderza w rodziny. Tak, to jest taka zasada. Ci, co czytali ojca albo oglądali film Ojce, Ojciec Chrzestny, coś na ten temat wiedzą. E, wracając do meritum. No i oczywiście to trochę go rozdrażniło, pana Mirka. Do takiego stopnia, że później jak tam dopytywałem o ten plan, za chwilę przejdę jeszcze tylko do, e, e, skomentuję jedno zachowanie pana przewodniczącego. Powiedział, że ja jestem karany. I kto to mówi? Karany za zniesławienie. Panie Mirku, jestem karany za zniesławienie głównie dlatego, że wy jako sitwa skupiliście się i chronicie urzędników. Pan jako, przynajmniej był do niedawna, czynny funkcjonariusz policji, nic, ale to kompletnie nic nie robi w zakresie takim, do czego ustawodawca powołał Radę Miejską i jej kompetencje do funkcji kontrolnej nad władzą wykonawczą, czyli nad burmistrzem. A pan tutaj się eksponuje, że ja robię takie rzeczy, bo zostałem skazany za zniesławienie. Tak, skazałem. Wcale tego nie żałuję.
Wyrok muszę wykonać. Nie jestem z tych typów, co pan Godlewski, który mówi, że on wyroków nie będzie przestrzegał. Ale mam do pana taką... Wie pan, pracowaliśmy razem w psiarni czy w policji, jak tam sobie chcecie. I ja tak patrzę, że jeszcze nie spotkałem się z takim, z taką narracją, żeby w taki sposób, yy, sposób ewidentny, gdzie sprawa jest ewidentna, bo ja, ja rozumiem, panie e, Opoka, że ja bym jeździł po pijanemu samochodem, tłukł się gdzieś porował, bzykał cudze żony, rozbijał małżeństwa, spowodował po pijanemu kolizję i żeby nie pociągnąć do odpowiedzialności własnych czterech liter, wynająłem, zabiegałem u swojej kochanki, żeby jechała do pokrzywdzonych załatwiać to, żebym nie miał problemów w domu czy tam w pracy. Ja to rozumiem, jak ja bym się tak zachowywał. To jest etycznie, no to jest skandal. No, w życiu jak ja bym coś na, na minimalnym poziomie robił, to bym w ogóle nie ubiegał się o mandat radnego i nie służył ludziom. A pan mi wyjeżdża z artykułem dwieście dwanaście. Rozumiem, że sprzedałbym się jako, jak już bym był tym radnym, jako radny, i bym siedział cicho, nic nie robił. Mógłby pan mieć do mnie zarzut. Ale na litość Boga, mógłby, mógłby się pan chociaż w język ugryźć, mówiąc takie rzeczy. Zamykamy te, te temat, może pan przemyśli te swoje zachowania. Były dwie uchwały. Jedna uchwała dotycząca tak jakby poprawy planu zagospodarowania, który był robiony szybko, byle jak, ale jednak był zrobiony. To było za czasów Pisuli w siedemnastym roku, chyba trzydziestego listopada, jak mnie pamięć nie myli. Mam to w pamięci, ja nic tutaj nie czytam, tutaj mam tylko podświetlone, bo chciałem się odnieść do słów pani Arciuch, ale to najpierw odniosę się do planu, bo to jest dużo ważniejsza sprawa. I co się dzieje? No jest poprawiany plan, ten co był podejmowany w siedemnastym roku dla obrębów Chole, przepraszam, Dąbrówka, Jeziorszczyzna, Wylągi, Góry, miejscowość Góry. I tam było trochę poprawek. Uchwała była podejmowana w dwa tysiące dwudziestym roku. Nie wiem, co trzeba robić, żeby tyle, że tak długo robić plan.
W takich minimalnych rzeczach, to tam jest, jak zobaczycie Państwo, jak będziecie chcieli to prześledzić, to tam jest jedna strona tylko poprawek. Co, co, co się wydarzyło, że było to trzy lata robione? Ano właśnie, tu się trzeba zapytać, by, by była taka możliwość pana planisty, dlaczego burmistrz nie chciał, żeby tego wcześniej zrobić, bo chyba nikt mi nie powie, że to jest z winy planisty, który, jak sam mówi, pełny plan od podstaw do końca zajmuje planiście sześć, pięć do sześciu miesięcy. Tylko w Kazimierzu robi się to półtora roku, czy tak jak mamy teraz do czynienia latami, ale nawet dekadami. I proszę Państwa, na co zwróciłem uwagę? Otóż znam pewne kwestie, które już poruszałem, gdzie dotyczyły sprawy no, błędów wynikających no, z różnych rzeczy. No, nie, nie zawsze była to złośliwość kogoś, czy tam urzędników. Czasami były zwykłe błędy, jakaś, nawet planisty. To nie, nie, tutaj nie widzę żadnego problemu. Ale problem, proszę Państwa, polega na tym, że ta samorządowa tłuszcza, jaką nazywam Radę Miejską, nawet nie pochyliła się, nie zajrzała do jednej uwagi i wszyscy zusammen zagłosowali ad hoc. Nie przyjmują to, co powiedział burmistrz. Poza Leszkiem Dołęgą i Ryśkiem Rybczyńskim, którzy się w sprawie przyglądali, to wiem. Ale proszę Państwa, przewodniczący, o, przewodniczący Piotr Guz w ogóle nawet nie pokazał tego dokumentów. Nic nam nie przedstawiono, nic, nie pokazali na tablicy. Pokazują samochody nieradki, jak parkują na cmentarzu czy przy cmentarnej. A tak ważna sprawa, jak życie ludzi, tak na losy ludzi, mają głęboko w poważaniu. No na litość Boga. I oni głosują wszyscy za. Jest problem i ten plan prawdopodobnie zostanie zaskarżony i unieważniony. Dlatego, że co najmniej trzy uwagi ewidentnie powinny być rozpatrzone. Kiedyś do tego wrócę, zapytam najpierw tych wnioskodawców, dotrę do nich, czy nie będą mieć nic przeciwko, żebym to powiedział, żeby im nie zaszkodzić, bo to jest taka metody pana burmistrza Artura Pomianowskiego, zaczerpnięte taką chochlą dużą od swoich poprzedników, tych najgorszych cech, a tamci prawdopodobnie od różnych ksiąg takich, które tam w niektórych domach jeszcze są.
Zapytam i Państwu powiem, dlaczego ja na przykład wstrzymałem się, nie poparłem tego absolutnie, bo będę głosował za tym, o czym wiem. Nie będę głosował w ciemno, tak jak mówi radna w sądzie. To jest akurat moja sprawa i mogę o tym mówić, bo to jest cywilna radna, która została wynajęta przez biznesmenów, którzy mnie oskarżyli w procesie cywilnym. Zeznaje, <laughs> to jakiś wątek był, zeznaje, że ona ma zaufanie do burmistrza i głosuje to wszystko, co on jej powie, ponieważ jest to sprawdzane przez burmistrza. Taka mniej więcej szczegółowo będę to publikował, jak się skończy <laughs> proces. Wszystko, nie tylko transkrypcje, czyli protokoły, ale również wideo, bo to jest wszystko nagrywane. I proszę Państwa, kolejna sprawa jest, była głosowana, to sprawa mojej działki. Jednak w komentarzu, który poświęcę obszernie, powiem Państwu, jak to było robione od samego początku, dlaczego? No dlaczego? Dlatego, co wczoraj powiedziałem. Złożyłem zawiadomienie do prokuratury. Prokuratura nie miała najmniejszej wątpliwości. Było to działanie polityczne, czyli wyłączenie z planu mojej działki po to, żeby jeszcze raz wziąć, włączyć, żeby pokazać ludziom, co po raz kolejny pan burmistrz robi. Ja to o tym opowiem w następnym komentarzu. Nie wiem, czy to będzie w niedzielę, czy trochę później, bo muszę trochę pogrzebać, żeby, żebyście Państwo mieli. To będzie przydługi komentarz, ale zamieszczę te kluczowe dokumenty, łącznie z dokumentami Pawła Grabczaka, na który powoływał się konserwator, który w piśmie w dziewiętnastym roku stwierdził, że zabudowa mieszkaniowa dla pana Janusza Kowalskiego to jest społecznie niesprawiedliwe. To jest w dokumencie, proszę Państwa. O tym jednak będzie pełny komentarz. I teraz przechodzimy do rzeczy może najważniejszej. Leszek Dołęga zwrócił uwagę najpierw panu Godlewskiemu, że pomimo uchylenia uchwały pani adwokat Małgorzato Arciuch, rozmawiamy o prawie administracyjnym, a nie cywilnym. Pani wiem, że jest doskonałym prawnikiem i to, co pani wczoraj powiedziała, ten ta kaszana, ja po prostu nie wiedziałem, gdzie ze wstydu głowę schować. Ale dobra, niech się pani tłumaczy, ja nie jestem pani adwokatem. Droga pani, została uchylona uchwała. Punkt uchwały, którą zamieszczam na blogu. Możecie Państwo sobie to wszystko odczytać. Ja Państwu teraz to dokładnie zacytuję.
Żeby nie było żadnych niedomówień. Otóż, proszę Państwa, wyrok dwa S A łamane na L U dwieście siedemdziesiąt przez dwadzieścia trzy z dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie mieszkanka zaskarżyła uchwałę, droga pani, nie plan, plan jest załącznikiem do uchwały i sąd stwierdza, punkt jeden, stwierdza nieważność punktu czwartego, ustęp jeden, podpunkt jedenasty, osiemnasty, przepraszam, litera A. W, w brzmieniu, co dotyczy wysokość zabudowy. W odniesieniu do budynku, wysokość bryły budynku mierzona od średniego poziomu istniejącego terenu wyznaczonego jako średnia arytmetyczna. To jest wszystko, nie będę Państwu cytował. A proszę Państwa, w, w to, ten zapis dotyczy działki, której jestem współwłaścicielem. Burmistrz wprowadził to tylko po to, żeby wojewoda to uchylił i potem znów będzie o tym mowa i znów przygotuje tak szybko, jak będzie mógł, żeby przed wyborami zdążyć i po raz kolejny głosować e, działkę Janusza Kowalskiego. Tak, proszę Państwa. I kiedy radny Dołęga pyta o ten, e, tą kwestię, najpierw pan Godlewski mówi, że on nie będzie przestrzegał wyroku, bo się z tym nie zgadza. Wpisują to mimo prawomocnego wyroku, o którym powiedziała pani Arciuch, jest w protokole, możecie Państwo zauważyć. A wczoraj pani Arciuch mówi, że sprawa dotyczy tylko działki wnioskodawczyni. No droga pani, dzisiaj wystąpiłem do Urzędu Miasta o apelację, którą żeście Państwo, o skargę kasacyjną, które, którą żeście napisali do, burmistrz napisał z panią adwokat do Naczelnego Sądu Administracyjnego. I ja już nawet przeciętny przechodzeń wie, że jeżeli piszecie skargę, to piszecie skargę na, na jednego mieszkańca, no nie kompromitujcie się, łobuzy. Wy pracujecie dla ludzi za, za ich pieniądze i ich niszczycie, szkodzicie im.
I obiecuję, dopóki Janusz Kowalski będzie chodził po tej ziemi, nie ma siły, żebyście po pierwsze zamknęli mi usta, dwa, nie wiem jakich nacisków używali, żeby mnie kupić, po prostu nie macie pieniędzy. Nie macie takich pieniędzy. Nie dysponujecie nawet w myślach, nie macie takich pieniędzy, żeby mnie kupić. Są po prostu nieosiągnięte. Cała planeta nie ma takich pieniędzy. Zrozumieliście to? Na dziś koniec. Następny komentarz będzie wypunktowanie tego wszystkiego, do czego posunęli się radni. Dzięki korupcji politycznej, gdzie przeciąganiu w zamian za określone korzyści, pewien chodnik, o tym też będę mówił o drodze i tak dalej, zrobili z siebie, no nie będę używał, bo mi te algorytmy zablokują. Już raz miałem jakieś tam tłumaczenia, ale <coughs> przepraszam Państwa, dziękuję za uwagę. Następny komentarz prawdopodobnie w niedzielę i do miłego usłyszenia. Zapraszam do komentowania.